Yo, siemanko, ja jestem Benek i witam Was w dzisiejszym Tech Newsie. No już weekend niestety dobiega nam do końca, ale <laughs> miejmy nadzieję, że jeszcze troszeczkę można odsapnąć. Tak czy inaczej, dzisiaj wbijam do Was z tym newsem, o którym mówiłem Wam wczoraj, a mianowicie troszeczkę zacznę od początku. W ogóle od początku to możecie zostawić suba, za co Wam bardzo, bardzo dziękuję. Naprawdę mnie to motywuje i przez to, że jestem już tak blisko 40 tysięcy subskrypcji, częściej o tym wspominam w filmach. Przepraszam też wszystkich tych, których to irytuje, ale często dużo ludzi po prostu zapomina dać subskrypcję, więc to im przypominam. A tym, którzy po prostu nie chcą dawać subskrypcji, to nie zmuszam. Ja tylko tutaj zachęcam i przypominam. Ale dobra, przejdźmy już do tego Tech Newsa, a mianowicie, czy karty graficzne będą tanieć. Bo ja mówiłem, że jest jedna różnica w stosunku do tych zawyżonych cen, jakie mamy teraz. W sumie już tanieją te karty, więc to też jest fakt dokonany, że karty graficzne faktycznie tanieją. Te ceny są sporo niższe niż były miesiąc temu na serii 5000. Z jednym wyjątkiem, ale do tego zaraz. Ponieważ nie ma studni bez dna. Jakby wiele osób bało się powtórzenia scenariusza z krypto, że te ceny nie topniały, a wręcz przeciwnie, cały czas rosły. Dlaczego? Dlatego, że kart ciągle brakowało na rynku. Dlaczego ich brakowało? Bo górnictwo było w stanie przyjąć każdą ilość kart graficznych. W sensie, ile wrzuciłeś modeli na rynek, tyle schodziło do koparek, wiecie, wszyscy kopali jakieś domorosłe koparki i tak dalej. No chyba ja byłem takim największym frajerem, bo ja to pokopałem na jednej, dwóch kartach i to tylko przez chwilę. No i... A mogłem więcej to, ale nie miałem na czym, to teraz takie z perspektywy czasu można gdybać. Ale dobra, nieistotne. Więc rynek był w stanie przyjąć każdą absolutnie ilość wrzuconych na rynek kart graficznych. Wszystko było wykupowane, dlatego ceny nie spadały. Natomiast obecnie, to co już Wam powtarzałem, dlaczego ceny prędzej czy później będą spadać, bo rynek będzie się nasycał. Nie ma studni bez dna, jest tylko skończona ilość graczy, którzy po prostu kupią nową kartę graficzną i tyle. Więc tych chętnych na nowe karty graficzne jest de facto coraz mniej, bo gdzieś tam wiadomo, to też się zmienia w czasie, no bo nagle za niedługo dojdzie jakaś pewnie grupa ludzi do wniosku, że oni chcą zrobić upgrade i tak dalej, i tak dalej, więc załóżmy, że cały czas będzie popyt na te karty graficzne. To nie jest tak, że sprzeda określona ilość sztuk i nagle koniec, nie? Bo wiadomo, ludzie budują nowe kompy, zmieniają stare i tak dalej, przez cały czas się tak dzieje, ale to jest gdzieś tam mniej więcej skończona liczba. A jeżeli chodzi o to, to oznacza prostą rzecz. Jeżeli jest skończona liczba, to prędzej czy później rynek się będzie nasycał, będzie mniej chętnych, będzie więcej produktu na rynku, a jak jest więcej produktu, to jest on zwyczajnie tańszy. I taki był paradygmat do tej pory. Znaczy jest nadal, ale Nie w przypadku 5090. Ponieważ już tutaj niefajne wieści do nas dochodzą, że na przykład w Wietnamie budują serwery. Serwery oparte pod AI, oparte o 5090. I to w sumie też mówiłem, że generalnie wszystkie karty będą tanieć. Jedyne, co do czego mam wątpliwość, czy faktycznie potanieje i nie będzie dotknięta tym takim, nie wiem, teorią nienasyconego rynku, jest właśnie 5090, która ma świetne zastosowanie do AI. I wiecie, AI dzisiaj jest troszeczkę tym, czym było krypto, tylko że AI głównie korzysta z profesjonalnych kart graficznych. Czasami sięga po takie modele jak 4090, też mówiłem Wam niedawno o takiej zmodyfikowanej chińskiej wersji 4090 z 48 GB pamięci VRAM. No i obawiam się niestety, i zaraz sobie też powiemy, czy po 5080, a może 5070 Ti zechcą sięgnąć, bo może i tak być. Ale po kolei. 5090 to jest karta właściwie gotowa, bez żadnych modyfikacji, jeżeli chodzi o zastosowania pod AI, świetna. A zwłaszcza komputer, który stoi na... Ile tu ich jest? 2, 4, 6, 7 takich kartach. 7! I no, takich serwerów będzie powstawać masę. To jest niestety troszeczkę sytuacja, patrzcie, analogiczna jak w przypadku kryptowalut. I 5090 może być tym dotknięte, co też niestety mówiłem i czułem gdzieś tam w kościach, że może się tak wydarzyć. Nie będzie to być może tak szerokoskalowe jak krypto, ale też nie czarujmy się, 5090 jest dotknięta dwoma innymi, że tak powiem, skażeniami pod względem dostępności. Po pierwsze, to jest analogiczny rdzeń do tego używanego w B200 akceleratorach Blackwell profesjonalnych, jeżeli chodzi o wielkość rdzenia. Jest wielki, jest drogi w produkcji i de facto zamiast niego Nvidia mogłaby produkować profesjonalne układy, więc z jednej strony jest to najdroższa karta w portfolio konsumenckim Nvidia, ale z drugiej strony czy to jest taki najbardziej dla nich opłacalny model? Nie sądzę. Wydaje mi się, że bardziej opłacałoby się im robić zamiast 5090 właśnie profesjonalne karty graficzne, chyba że gdzieś tam w ich modelu sprzedażowym będzie to, że dużo tych kart serii 5090 będzie schodziło właśnie do takich zastosowań, tyle że wtedy no, lepiej byłoby chcieć, żeby do zastosowań profesjonalnych trafiały między innymi RTX-y Pro 6000, chyba tak się nazywają te nowe Blackwelle, które wyszły teraz i dokładnie RTX Pro 6000, najwydajniejszy, korzysta z tego samego pełnego chipu B201, co właśnie 5090, więc a jest w pizdu droższy, bo też trzeba sobie zaznaczyć, że Nvidia dzieli sterowniki na profesjonalne i te takie konsumenckie i na konsumenckich nie zrobicie wszystkiego, tam masę rzeczy jest poblokowane i musicie sobie kupić taką profesjonalną kartę graficzną. W związku z tym dopatruję się tutaj, z jednej strony jest to taki minus 50-90, ale z drugiej strony przez to, że to są jednak konsumenckie karty graficzne i tutaj zastosowania profesjonalne raczej Nvidia będzie banować i będzie chciała, żeby ci klienci po prostu przyszli i kupili profesjonalną kartę, żeby kupili za więcej pieniędzy profesjonalną kartę graficzną, gdzie w sterownikach będzie to odblokowane. Bo wiecie, jak było krypto, no to tam Nvidia wprowadzała te ograniczenia hash rate'u, ale generalnie im zależało, żeby tych kart graficznych sprzedawało się jak najwięcej i to konkretnie tych konsumenckich, a nie profesjonalnych zamiast konsumenckich. No bo jeżeli Nvidia by wprowadziła, że hej, jak kupicie profesjonalnie, to możecie kopać krypto, a jak kupicie konsumenckie, to w ogóle nie będziecie kopać krypto, to wszyscy by zapytali, a to dlaczego nie możecie w takim razie wprowadzić tego dla każdego modelu na rynku? A jeżeli by to wprowadzili dla każdego modelu na rynku, analogicznie też AMD, nie? Skoro Nvidia to zablokowała, AMD też by to mogło zablokować, aczkolwiek to w tej fali krypto były bardziej popularne RTX 3000, bo jeszcze w tej wcześniejszej, no to wtedy RX 580, 570 dużo lepiej kopały niż analogiczne GTX, ale to jest historyczna sprawa. Tak czy inaczej, no to wtedy by wszyscy zapytali, to wprowadźcie to na wszystkich konsumenckich kartach graficznych. Jakby to wprowadzili na wszystkich konsumenckich kartach graficznych, to one by zwyczajnie się nie sprzedawały, a jak wiemy, na kryzysie krypto Nvidia bardzo, bardzo dużo zarobiła, bo te karty się wyprzedawały. Zresztą AMD też. Jakby każdy, kto miał wtedy karty graficzne, zarobił, bo nawet jak one nie szły pod krypto, to były w astronomicznych cenach dla graczy. Koniec, kropka. Po prostu było drogo, ale po raz kolejny to jest historyczna sprawa. No tutaj, jeżeli chodzi o 5090, wydaje mi się, że aż tak źle nie będzie, właśnie ze względu na to, że jednak wiele profesjonalnych zastosowań jest blokowane na tych kartach konsumenckich i przez to nie będzie aż takiego dużego popytu, ale mimo wszystko będzie. I teraz, czy to samo ryzyko może dotknąć karty niższego segmentu, jak 5080 czy 5070 Ti? W ogóle, jeżeli chodzi o całą serię 5000, coś, o czym się za dużo nie mówi, a jest faktem bardzo istotnym, to to, że te karty, jeżeli chodzi o zastosowanie w sztucznej inteligencji, zrobiły gigantyczny krok do przodu. W gamingu my się najbardziej na nim często skupiamy. W gamingu ten skok jest taki sobie, nie? Jest przyjemny, w przypadku zwłaszcza 5090 albo 5080, bo mamy kilkadziesiąt procent, ale już w zastosowaniach profesjonalnych, a zwłaszcza w AI, on jest dużo większy. W związku z tym, no nawet takie 5080, jakby mu zmodyfikować pamięć na 32-gigabajtową, w zastosowaniach stricte AI-owych mogłoby bić 4090, Czego absolutnie nie robi w gamingu, tak? W tym momencie wszyscy zgodnie powiemy, że 5080 jest słabsze od 4090. Tak, ale w momencie jakby zamienić kości i wlutować więcej pamięci w 5080, może bić 4090. I obawiam się, że właśnie do takich modyfikacji może dochodzić i dlatego też 5080 może też zostać dotknięta tym samym problemem co 5090. Czy w tak dużym stopniu? Raczej nie. Czy jest to coś, co może naprawdę globalnie nastąpić? Raczej nie. Dlaczego? Dlatego, że wszystkie duże firmy, takie szanujące się, muszą działać w oparciu o profesjonalne zastosowania Nvidia, bo innych ona po prostu zabrania na swoich sterownikach tych takich konsumenckich. Nie można jakichś tam niektórych działań profesjonalnych wykonywać, więc firmy, które chcą być w zgodzie z literą regulaminu, czy tam, nie wiem, umowy licencyjnej, o tak, umowy licencyjnej, no to nie mogą polegać tak mocno na kartach konsumenckich. Taki proceder będzie się odbywał raczej właśnie w bardzo małych firmach, w jakichś małych startupach, coś takiego kolektywnie tworzonego, coś, co jeszcze nie do końca jest firmą, a właśnie takim bardziej garażowym startupem, albo właśnie w krajach pokroju Wietnamu, który to właśnie takie rzeczy buduje, jakichś takich krajów, no może nie trzeciego świata, ale jakiejś drugiej technologicznej kategorii. Miejmy nadzieję, że tak nie do końca będzie i że jednak nie dotknie ten problem kart graficznych, o, Drakuś was przesunął, że ten problem AI-owy nie dotknie kart graficznych w szerszym stopniu i te ceny będą cały czas topnieć, nawet tych najwydajniejszych modeli jak 5090. No ale ryzyko jest i warto o nim powiedzieć, skoro jest, to nadmieniam, to przychodzę i mówię. A teraz mówię Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się jutro w kolejnym Tech Newsie. Do zobaczenia. Cześć.